Dzień dobry, a może dobry wieczór, w zależności kto o jakiej porze mnie ogląda. Ja jestem Ary, a w dzisiejszym filmie chciałem Was zaprosić na moje akwarystyczno-ludologiczne opowieści. Do stworzenia tego filmu już kawałek czasu tak naprawdę się zbierałem. Już stosunkowo dawno chciałem ten materiał nagrać, lecz jakoś nie miałem ani weny, ani mm, po, po drugie ochoty. Lecz ostatecznie pora się za ten film zabrać. Jakiś czas temu, mniej więcej około chyba miesiąca, przeglądając YouTube'a, właśnie ta aplikacja zaproponowała mi w takim dziale proponowanych filmów filmy youtubera, którego oczywiście wszyscy znamy. Osobiście bardzo lubię jego filmy. Zaproponowała mi oczywiście pierwsze filmiki Mokre, Mokrego, które już, już wiadomo wszystkie widziałem, ale akurat tak po prostu na stronce mi wyskoczyły losowo i z czystej ciekawości sobie jeszcze raz je stwierdziłem, dlaczego by nie sobie tam nie zajrzeć. I właśnie sobie obejrzałem te pierwsze filmy, w których to jeszcze prezentował to swoje pierwsze akwarium, to dwustulitrowe, pamiętam z skalarami. Takie, ten generalnie pierwszy baniak, z którym rozpoczął tą swoją przygodę. I zauważyłem tam pewną zależność, o której sobie chciałbym dzisiaj przede wszystkim pogadać. Automatycznie rzuciło mi się w oczy oczywiście wiadomo skalary, które tak naprawdę, jeżeli patrzę na jakikolwiek akwarium, są właśnie w nim, pierwszorzędnie moim, mój wzrok właśnie kieruje się ku tym rybom. I zauważyłem pewną dosyć ciekawą mm, rzecz, a mianowicie w tym, w tym zbiorniku było bodajże około ośmiu, ośmiu skalarów oraz tam jakieś inne ryby zamieszkujące raczej strefę przydenną, to już akurat jest mniej istotne, ale jeżeli chodzi o ryby pływające właśnie w toni, były tam tylko i wyłącznie skalary i były to bardzo sporych rozmiarów, już duże, wyrośnięte, wysokie i po prostu takie potężne, masywne skalary. Jeżeli chodzi o te skalary domowe, to tak naprawdę niewiele gdzie widziałem właśnie takie skalary. Generalnie i bardzo mnie przypadły do gustu. Wiadomo, każdy ma inne gusta, każdemu się inne skalary podobają. Akurat dla mnie takimi wzorcowymi to były te mokrołapskowe i zawsze mi się one <clears throat> podobały. I od zawsze chciałem w swoich zbiornikach właśnie osiągnąć efekt Efekt posiadania takich właśnie wielkich, monumentalnych, masywnych, fajnych skalarów właśnie, jeżeli chodzi o te skalarki hodowlane. Lecz tak naprawdę od, odkąd posiadam skalary, jeszcze tak naprawdę nigdy nie udało mi się takiego, że tak to ujmę w cudzysłowie, takiego byka po prostu wyhodować. Jakiś czas temu właśnie z Mokrym pisałem na ten temat tych skalarów, ponieważ bardzo byłem ciekawy, w jaki sposób to, czy coś, czy coś, że tak to mówię, magicznego tam się stało, że te skalary takie fajne wyrosły, ponieważ ja tyle lat próbuję i wymyślam i po prostu to mi nie wychodzi. I w sumie analizując po pierwsze tą rozmowę oraz <clears throat> nieco swoje przemyślenia oraz działania akwarystyczne, zauważyłem pewną zależność. Pomijam tutaj fakt oczywiście warunków, w jakich są trzymane ryby, ponieważ wszystkie te elementy tutaj postarałem się po pierwsze spełnić. Ponieważ w każdym z moich zbiorników oczywiście parametry wody są, są oczywiście idealnie dostosowane pod skalary oraz inne ryby są po prostu dobierane tak naprawdę właśnie pod parametry pasujące właśnie skalarom. Jeżeli chodzi o sam styl zbiorników, są to zbiorniki również urządzane przede wszystkim pod właśnie te pielęgnice. Jeżeli chodzi o, również o towarzystwo w akwarium, jest ono również dobierane pod te ryby. Jeżeli chodzi o pokarm, jest on niezwykle zbilansowany, jest on bardzo urozmaicony, jest on podawany w odpowiednich ilościach. <clears throat> Tak naprawdę wszystkie punkty, których krążą dookoła tych skalarów, są im idealnie zapewnione i warunki są tak naprawdę dla tych skalarów właśnie idealne. Tak jak zresztą wiecie, ja staram się swoim rybom idealne warunki zapewnić. Lecz pomimo to w dalszym ciągu nie udało mi się osiągnąć tego swojego wymarzonego efektu. I zauważyłem pewną zależność, analizując również obserwacje w swoich zbiornikach i analizując swoje starsze filmy. Mianowicie, jakiś czas temu zobaczyłem również, przejrzałem te swoje materiały i zauważyłem, <clears throat> to był bodajże rok czy dwa lata temu, jeżeli film związany z moim baniakiem głównym trzysta siedemdziesiąt pięć litrów, w którym to posiadają również oczywiście tytułowe, wiadomo, skalary wraz z stosunkowo małą grupą ryb.
I akurat w tym momencie posiadałem tam bodajże trzy dorosłe samce skalara, które były naprawdę całkiem pokaźne i w porównaniu, szczerze mówiąc, do tych, które obecnie posiadam, były nawet masywniejsze. Lecz analizując w sumie coraz dalej, coraz dalej tutaj te filmy, te skalary stawały się jakby nieco drobniejsze, nieco jakieś takie bardziej spokojne, jakieś takie bardziej zrównoważone. Nie wiem, jak to określić, ten jakby ten mocny taki charakterek, ponieważ pamiętam, ta trójka tych bandytów to naprawdę były spore agresory, bandyty. Jakoś ten charakter tak jakoś milkł, zanikał. Nie wiem, tak jakoś to tak naprawdę e, mojej uwadze mm, uciekło. Tak naprawdę zauważyłem, że te skalary po pierwsze również tak troszkę tak jakby z nim, czy to zmalały, czy to jakby się pomniejszyły. Nie wiem, jak to mm, określić, ponieważ tak dziwnie komicznie brzmi, ale po prostu tak rzeczywiście tak było. I analizując właśnie ten tutaj element oraz drugi element, jeżeli chodzi właśnie o bezpośrednio ten zbiornik, ponieważ na samym początku w tym akwarium, to w tym akwarium po usunięciu z tego zbiornika pielęgnic, tych pielęgnic, jak one się nazywały? Nie jestem sobie w stanie teraz przypomnieć, mi się zapomniało, nie uaru, tylko mm, pielęgnic severum, przepraszam za to zamyślenie, lecz wypadło mi z głowy. Po usunięciu z akwarium pielęgnic severum, dla których zbiornik był już za mały, w zbiorniku pozostały same bocje, do których dopasowałem właśnie skalary. Dopasowałem do tego zbiornika bodajże cztery albo pięć skalarów, mniej między innymi część z tych, które tutaj, tutaj posiadam, inne poszły do akwarium głównego. I w tym do, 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 a, przepraszam, do, do czasu te skalary za młodu były one trzymane tylko wyłącznie z samymi bocjami. I generalnie wzrost był niezwykle intensywny i te ryby bardzo, bardzo, ale to bardzo szybko rosły, przybierały na masie i bardzo ładnie mi się zaczęły kształtować. Są to, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o kształt, jedne z fajniejszych skalarków, które posiadam i bardzo jestem z nich zadowolony. Ale mniej więcej jakiś pół roku temu jakoś zdecydowanie tempo wzrostu skalarów zmalało, wręcz powiedziawszy się zatrzymało. Owszem, te mniejsze jeszcze tam rosną, ale jeżeli chodzi o te moje duże czarnuchy, one już mi zaprzestały rosnąć. Oczywiście mówię tutaj w cudzysłowie duże, ponieważ one są dla mnie malutkie i w dalszym ciągu są za małe.
I wydaje się to stosunkowo dziwne, ponieważ te skalary w teorii powinny mi dorosnąć do tych piętnastu centymetrów według książek oraz według tego, co widziałem na innych materiałach, ponieważ tak powinien rosnąć normalny skalar. A te skalary się tutaj zatrzymały i już takie po prostu sobie, tak jak z tego co widzę, analizując czy to materiały, czy to z jakieś tam zdjęcia, które nieraz tam robię, czy to telefonem, czy to aparatem, te skalary są cały czas jakby takie same i już się ten proces zatrzymał. I analizując te dwie sytuacje, wnioskuję jedną rzecz, ponieważ zauważyłem pewien znaczący punkt. Kiedyś w swoich akwariach generalnie byłem bardzo dużym przeciwnikiem trzymania raczej takich drobnych, drobnych jakichś tam ławicowych ryb, takich tak zwanych rozpraszaczy, <clears throat> ponieważ po prostu one bardzo przeszkadzały oraz chciałem się skupić raczej na większych rybach. Miałem taki hype na bardzo duże ryby i strasznie mi jarały duże, wielkie ryby. W sumie w dalszym ciągu tak jest, ale później jakoś się przekonałem do tych ławicowych i jakoś tak powoli one tak zostały wprowadzone do tego momentu i generalnie również zaczęły, wprowadzę, zaczęły być wprowadzane inne ryby pływające w toni. Czy to jakieś pielęgniczki, czy to jakieś tam bojowniki, czy to jakieś grubowargi, inne ryby generalnie pływające w toni w miejscu skalarów, tam gdzie razem ze skalarami. I ten, ten właśnie aspekt generalnie, tak jak z tego co zauważyłem, najbardziej łączy mi te wszystkie punkty, które tutaj zauważyłem. Ponieważ zarówno w momencie, kiedy w głównym akwarium nie posiadałem tych właśnie skalarów, a, tych właśnie mniejszych rybek, te skalarki wyglądały całkiem po prostu fajnie. Kolejna sprawa. W tym akwarium, kiedy nie posiadałem tutaj żadnych rybek w toni, było wszystko jak najbardziej ok. Trzecia sprawa. Również analizując to, co ten początkowy punkt, czyli baniak mokrego, również w baniaku mokrego żadnej drobnicy nie było, ponieważ tam były również, tak jak w moim akwarium w przypadku akurat były bocje, były jakieś kirysy, były jakieś tam zbrojniki. Generalnie ryby, które nie grają żadnej zupełnie roli dla skalarów i siedzą po prostu przy dnie. Ale tam było po prostu w toni było puściutko. Owszem, były górami, ale no nie ma tutaj żadnej takiej drobnej, e, drobnej drobnicy, jakkolwiek to zabrzmi. I łącząc to tak naprawdę wszystko, e, w sumie to wnioskuję, że najprawdopodobniej jest to kwestia związana z tym, e, Z tym, co kiedyś w, w sumie tak, tak, tak naprawdę sporo się wybraniałem z tego punktu oraz mówiłem, że skalarów nie powinno się łączyć z drobnicą. Nie ze względu na to, że skalar może zeżreć te małe ryby, tyle ze względu na to, że skalar po prostu bardzo jest rybą bardzo spokojną oraz niezwykle irytuje go ta, ta drobnica oraz wszystkie te drobne ryby takie po prostu sprawiają, że ten skalar jest po prostu w delikatnym stresie, czy to po prostu nie leży mu towarzystwo jakichś takich drobnych ryb, które w jakikolwiek sposób przeszkadzają mu w pływaniu w jego strefie. Generalnie w późniejszym czasie sobie jakoś to sam sobie usprawiedliwiałem, szukając jakichś tam spokojniejszych gatunków. Generalnie mówiłem, że zdecydowanie nie powinno się z jakimiś rybami trzymać, czy to jakimś danio, czy to jakimiś zwinnikami. Pomijając już parametrów danio, to już sto, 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 sto mil daleko od parametrów skalara, ale mówiąc na przykład o, przy, w przypadku zwinników, również to nie powinno się z czymś takim trzymać. I kolejna kwestia, którą tutaj zauważam. Jeżeli chodzi nawet o tą ruchliwość, ruch, ruchliwość ryb. W tym akwarium mam jeszcze takie, w granicach tolerancji te ryby tutaj w, w tej strefie, w tej strefie trzymane. Ale jeżeli spojrzymy o, do akwarium tego mojej drugiej dwusetki, która często jest nazywana już sto osiemdziesiąt, ponieważ tak się utarło, ale to w rzeczywistości jest również dwusetka, ale po odjęciu wiadomo zawartości to jest około sto osiemdziesiąt litrów baniak i po podjęciu tej szyby półokrągłej, no mniejsza, to jest około sto osiemdziesiąt litrów baniak. I z czym tam te ryby są trzymane? Są tam akurat zwinniki blechera, są jakieś tam pielęgniczki, są jakieś tam neony, są jakieś tam różne takie cuda. Generalnie w tamtym akwarium te skalary są już zupełnie e, całkowicie małe. E, I te, to są jedne z moich starszych skalarów, jeżeli chodzi o tamte akwarium. One już nie rosną w ogóle. I one są jeszcze mniejsze niż te, które ja posiadam tutaj. E, I one po prostu nie rosną mi wcale. E, I są połączone z rybami, które, z zwinnikami, które są strasznie ruchliwe i generalnie zajmują strasznie miejsca, strasznie dużo miejsca w akwarium. I to jest kolejna kwestia tego, że skalary ewidentnie nie lubią być trzymane z takimi właśnie tutaj małymi, mm, małymi, e, małymi e, rybami. Więc co sobie wnioskuję? Postanowiłem wykonać taki test, e, chcąc wreszcie osiągnąć te swoje wymarzone, dużych rozmiarów, wielkie, e, fajne skalary. Postanowiłem Generalnie w dwóch moich zbiornikach, czyli sto osiemdziesiąt, dwusetka zwana sto osiemdziesiąt oraz trzysta siedemdziesiąt pięć, zdecydować się na akwarium jednogatunkowe poświęcone właśnie tylko i wyłącznie tym właśnie pielęgnicom i mniej więcej za okres roku zobaczyć, jakie będą efekty w zmianie zachowania tych ryb i jeżeli to się sprawdzi, w pozostałych zbiornikach również zdecyduję się ostatecznie na pozostawienie zbiorników jednogatunkowych. Owszem, ewentualnie jakiś tam ryb zamieszkujących strefę, czy to przydenną, które nie grają w zupełności żadnej roli dla skalarów. To są takie moje przemyślenia ludologiczno-akwarystyczne, tak jak wcześniej wspomniałem. Czy one jakiś sens mają, nie wiem. Takie moje analizy tutaj można wywnioskować. I zdecydowałem się właśnie na rezygnację z wszystkich ryb pływających w toni wodnej, w strefie przypowierzchniowej i, i ryb generalnie wszystkich zaciągających się w te wyższe strefy, pozostawiając jedynie przy strefie przydennej kiryski oraz sumiki. Reszta ryb generalnie po, po prostu z tych akwariów zostanie usunięta i przeniesiona na rok czasu do osobnego zbiornika, ponieważ tak naprawdę są to wszystko ryby posiadające zbliżone parametry wody, wręcz powiedziawszy identyczne, ponieważ ja tak naprawdę we wszystkich akwariach posiadam ryby o takich samych parametrach, ponieważ wszędzie posiadam skalary oraz ryby pod nie dostosowane. Także te dostosowane ryby mają takie same parametry. No. To więc mogę je generalnie połączyć do jednego akwarium. I to wszystko po prostu pójdzie do jednego dużego akwarium i jeżeli po prostu ten plan się sprawdzi po tym okresie właśnie roku czy półtorej i zauważę znaczy wzrost oraz nabranie masy oraz inne zmiany w zachowaniu skalarów, zdecyduję się na rezygnację stuprocentową z wszelakich innych ryb, które posiadam w połączeniu ze skalarami, kierunkując się ostatecznie na akwarystykę jednogatunkową oraz takie szczegółowe sobie tutaj po prostu pielęgnowanie oraz bawienie się w każde akwarium po kolei, tylko i wyłącznie z skalarami, które tak naprawdę stanowią główny punkt, e, główny punkt zbiornika. Owszem, jakieś tam pojedyncze, tak jak mówiłem, czy to moje e, ulubione bocje, które nie, tutaj w zupełności tym skalarom nie, nie przeszkadzają, czy to jakiś e, labeo, czy to jakieś tam kiryski w zupełności nie grają żadnej roli dla skalarów, ale wszelakie zwinniki, tetry, neony, pielęgniczki, otoski, e, jakieś pstrążenice, e, bojewniki, wszystko co generalnie pływa w toni wodnej idzie po prostu z tych dwóch zbiorników out.
I jestem, chcę po prostu zobaczyć, jaka będzie w tych zbiornikach różnica. I po prostu zobaczymy sobie po prostu co, jaka będzie po prostu zmiana i czy ta zmiana w ogóle będzie i czy te moje przemyślenia po prostu działają. Także to było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmikach. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku, link w opisie, Ary Angelfish. Zapraszam do komentowania materiału. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam do udostępnienia. Także to było na tyle. Dziękuję wszystkim serdecznie. Ary, dziękuję.